Skuteczne zarządzanie czasem to kluczowy element osiągnięcia wyższej produktywności. Jednak nie istnieje jeden uniwersalny sposób, który działa dla każdego. To, co działa najlepiej, może być zależne od Twojego unikalnego stylu pracy i preferencji. Dlatego warto eksperymentować z różnymi technikami zarządzania czasem, aby znaleźć tę, która pasuje do Ciebie jak ulał. Jedną z popularnych metod jest technika Pomodoro, która opiera się na pracowaniu przez określony czas, a następnie krótkiej przerwie. To pomaga utrzymać skupienie i efektywność. Inna popularna metoda to Getting Things Done GTD, która polega na tworzeniu listy zadań i priorytetyzowaniu ich według ważności. To może pomóc w utrzymaniu porządku w obowiązkach. Zarządzanie priorytetami to kolejny skuteczny sposób, który pozwala skupić się na najważniejszych zadaniach. Wybierając priorytety, unikasz rozpraszania się na mniej ważnych obowiązkach. Najważniejsze to eksperymentować i dostosować techniki zarządzania czasem do swoich potrzeb. Nie bój się zmieniać podejścia, jeśli zauważysz, że coś działa lepiej dla ciebie. Kluczem do sukcesu jest znalezienie strategii, która pozwala ci efektywniej zarządzać czasem i osiągnąć swoje cele.